Jakieś, jakiś, nie? Totalnie jakby jakieś, jakieś intro do albumu Yeata. Cinematic type shit. Poczekaj. Palion x Kleks. To będzie w filmie, kurwa, Akademia Pana Kleksa? Dobra, refunduję bilety. Nie no, nie pierdol, kurwa.
Tego naprawdę nie przespałem
Ja zawsze rozkminiam, kurwa, <clears throat> kto dobiera soundtrack do filmów, nie? Jak można do takiego filmu, stary, wpierdolić ścieżkę dźwiękową trapową jakąś, kurwa, w ogóle? Co to, kurwa, jest? Zabija klimat totalnie, nie? Ja pierdolę, nie? No niesamowite to jest dla mnie. Nie? Marketingowo zajebiście zrobili, kurwa, no. Dzieciochy pójdą na ten film, ale no ja pierdolę, nie?
zawsze. Luz, ale się zna.
Dobra, oprócz tego, że to jest akcja promocyjna, to ten numer jest nudny, kurwa, jak skurwysyn, nie?
Ktoś wykupił pominięcie piosenki.
Pozbieramy.
Hmm. Powiem tak, no nudny numer, nie? Nudny numer.